Okej. Cześć, cześć Michał.
Siema, witam.
Dobrze wszystkim znany Michał Nowakowski. Jesteśmy przed finałem Fiba Europe Cup. Jutro nagrywamy się we wtorek, jutro jest finał. Misiek, przede wszystkim świetna gra na trójce. Ostatnio troszeczkę grasz dalej kosza, ale ogólnie patrzę na
Mm. Dalej albo bliżej w sumie, bo to też tyłem do kosza, to można to spojrzeć dwojako.
Właściwie, właściwie gdzie nie grasz, czy na jakiej pozycji, mam wrażenie, że już masz formę play-off, że to jest twoja po prostu najlepsza forma, jaka może być.
Jeszcze nie.
Ale też chciałem to zapytać, czy drużyna jest również w świetnej formie na play-off, no bo chyba wiecie, o co gracie. No.
Przede wszystkim myślę, że drużyna jeszcze nie jest, mamy dobry okres, gramy dobrze, ale myślę, że jeszcze drużyna nie jest w optymalnej formie takiej play-offowej, bo myślę, że teraz po prostu jest pełnia składu, wszyscy są zdrowi, odpukać tfu, i wszyscy, że tak powiem, są zdolni no, do gry. I to pokazuje tym, że po prostu im dłużej gramy, tym lepiej się rozumiemy, lepiej widzimy się na parkiecie i więcej rzeczy możemy robić, przez co fajniej to wygląda z boku i się wydaje, że jesteśmy już w formie play-offowej, ale do play-offów jeszcze da, no daleko i ta forma dopiero przejdzie, ta szczytowa forma.
A powiedz Michał, jak to wygląda z bilansowaniem sił? Bo wiemy, że Szole ma trochę łatwiej. Grali w czwartek, między pierwszym a drugim spotkaniem mają wolne.
Mhm.
A wy jak do, a wy jak do tego podchodzicie z tą formą? No może, może to lepiej jest, że właśnie gracie, a nie macie przerwy.
Każdy... Ja my, myślę, że dla nas jest to dobrze, ponieważ jesteśmy w ciągłym rytmie meczowym, mamy co chwila mecze, więc nasze ciało już od dłuższego czasu zaadaptowało się do tego, że mamy mecz, dwa dni przerwy i kolejny mecz, może znowu trzy dni przerwy, więc każdy z nas już się nauczył, jak regenerować się w te dni pomiędzymeczowe, co jeść, jak odpoczywać. Tutaj mamy dużo odnowy biologicznej na wysokim poziomie, więc nasze ciało jest odpowiednio przygotowane do wysiłku, ale także sztab trenerski i wszyscy dozują te treningi na tyle, by na treningach, że tak powiem, pomiędzy meczami się nie dojeżdżać za bardzo, tylko żeby zajechać drużynę przeciwną na meczu.
Jeszcze nawiążę do pierwszego pytania. To bardziej Michał Nowakowski jest skromny pod Anwil, czy Anwil pod Miśka? Bo mam wrażenie, że czy, czy Igor Milicić, czy teraz, czy teraz trener Franz, w Włocławku grasz najlepszy basket.
A nie wiem.
Znaczy, nie ujmując oczywiście twoich występom w innych klubach, ale naprawdę, jak patrzę na ciebie, to w Włocławku chyba czułeś się najlepiej.
Oczywiście, tak, tak. A czy czuję się bardzo dobrze, tak? Tutaj nie mogę powiedzieć, czy jest mi Włocławek jest bliski memu sercu, bo zdobyłem tu Mistrzostwo Polski, zdobyłem Super Puchar. Rok temu zdobyłem, może nie grałem całą rozgrywkę, ale zdobyliśmy tutaj w Pucharze e, Północnoeuropejskim, czy jakoś tak, tym na tablu, więc też fajnie. Więc teraz mam nadzieję, że postawimy kropkę nad i i będę mógł dodać kolejną cegiełkę do tego, że w Anwilu będę czuł się jeszcze więcej. Ale mm, podoba mi, mi się tu. Jest wszystko fajnie, organi- organi- organizacyjnie jest tak jak trzeba. Po prostu gram z serduchem, czy byłbym tutaj, czy gdzieś indziej. Przypuszczam, że grałbym no tak samo, ale też trzeba spojrzeć na to, że tu jest odpowiednio odebrana kadra, odpowiednia drużyna, no, dru, yy, skład, yy, że można się otworzyć i pokazać się tak, jak się gra.
Jest ekscytacja? Jest gotowość?
Jest ekscytacja, która, która jest leciutko doz-, dozowana, żeby nie za bardzo popaść w hura optymizm, bo w sumie jeszcze nic, nic wielkiego takiego się nie wydarzyło. Okej, gramy o finale, ale przed nami dwie polskie ze-, drużyny też były i nic nie ugrały. My chcemy się skupić na tym, by to zmienić i zapisać się w historii, że Anwil jako pierwsza drużyna wygrała na takim poziomie coś i wtedy dopiero jak to osiągniemy, będzie wielka ra-, radość. Na razie jest koncentracja, walka, skupienie się i żeby wygrać pierwszy i drugi mecz.
Tu jest w Włocławku wielka mobilizacja na to spotkanie. Będzie pełna hala i apeluję.
Jak, jak co mecz? W sumie.
Tak, tak, ale wiem, że to trochę banalne, ale apeluję, bo tu kibice proszę, żeby się dali siebie wszystko jutro.
Na pewno damy siebie wszystko. Ja poproszę Was, spojrzcie się w kamerę, wydajcie siebie wszystko, bo wiem, że potraficie jeszcze więcej. Zróbcie tutaj, tak jak już wspomniałem ostatnio, takie piekło, żeby drużyna z Francji bała, bała się wejść na parkiet. O, pozdrawiam.
Cześć, cześć, dzięki.